Z kanału Oliga dwanaście i dzisiaj kręcę z...
Hejka. Już tu idę.
Z Oliwią, oczywiście z Oligi, tak, i z Star Horses.
Star Horses.
Ym, dzisiaj co będzie? Podaję rekwizyt śmierci. O.
Dobra.
Tak, Jelly Beans. Niektóre smaki są może takie niezbyt smaczne, na przykład kiwi z tych dobrych, a tu są takie dobre i niedobre.
Kurwa, ale wali. I to jest...
Jelly Beans!
Boję się, że trafię na żygi.
Mm.
Będziemy ogólnie grały w papier, kamień, nożyce.
Tak, y, która pierwsza bierze, to może na razie zrobimy cięcie i się przygotujemy.
Czekajcie.
Ok?
Ten, kto pierwszy, ten, kto przegra, będzie musiał.
Zjeść fasolkę.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Oliwia się poszła zżygać normalnie, jak usłyszała, że teraz, że ja jej będę losować fasolkę. Oliwia, no chodź już. Okej, już ci tu losuję.
Co się
Okej. Spraw- y, fasoleczka. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Fasoleczka dla ciebie leci. To są takie smaki. Nic się pewnie nie doczytacie.
Fuj.
Może. Myśl, co to jest.
Czarny piec.
Nie. <laughs> E, poczekamy minutę, aż Oliwia um, rozkmini smak. Musisz zjeść do końca. Kuchni. O, ten zapach! Dobra, z racji, że nie wiesz jeszcze, co to znaczy po angielsku, powiedzieć tobie.
No.
Bo miałam też od tego papierek, tam był spis po polsku, ale już go chyba wyrzuciłam. Powiedzieć ci, co jesz? Chcesz przełknąć i później się dowiedzieć, co jadłaś? Czy jeszcze chcesz jechać, jeść? To mamy jeden wybór, tak?
Powiedz.
Masz jeszcze w buzi?
Po... Mam, ale powiedz, co to jest.
Glut.
Nie.
Oliwia, załamana jesteś?
Tak.
Smaczny glucik? Dobry, nie?
Ble. <laughs> Nie, nie.
Dobra, Oliwia <laughs> zjadła gluta i teraz gramy w papier, kamień, nożyce. Kto przegra.
Ja następną fasolkę.
Tak, i ta losuje. Dobra, ręce. Raz, dwa, trzy.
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 Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Dziękuję, Iguś.
O!
Dziękuję ci, Igunie.
To szukaj tutaj.
O kurde, jaki to smak? Dobra. Możesz jeść.
Podejrzewam, co to jest. Sorka, szateczka.
A więc...
Yy, nie wiem, czy Oliwia wie, co to.
Nie, chyba wiem.
Ja, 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 <laughs> nie, ja. A i ustaliłyśmy to, że musimy zjeść, nie możemy popijać, nie możemy wypluwać.
Nie mamy nigdzie żadnych szklanek, mamy chusteczki, ale nie wyplułam. Szkoda.
Muszę?
Tak.
A ja wiem, co to jest.
Ja też wiem. Jedz! <laughs> Już teraz tego nie wyjmiesz. I co to jest? No.
Spoko jest. Nie, ja nie dam rady tego zjeść!
<laughs> Jest, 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 jest. Co to jest?
Czarny pieprz.
O kurde, a gdzie jest mój piwo? Poczekajcie. Ja.
Za mną. Cięcie. Chodź.
Już idę. Już jest.
No. Była runda, zjadłam czarne pieprze, jakby co. Przyznam się, musiałam pojeść dobrym żelkiem, bo...
Tak, tam jest tle. Tu mamy szejchy Igi. I jak wiecie, już wstawiłam na swoim kanale moją klaczkę.
No już.
Tak, klaczkę Lunek, którą bardzo lubię i szanuję.
Teraz runda z tego.
Ej, a, a, a to?
Papier, kamień, nożyce. No spokojnie, na przemian będziemy robić. Dobra, losuj każda każdemu i sprawdź sobie kolory.
Dobra.
Albo ja z zamkniętymi oczami będę musiała powiedzieć, co to, bo to są dobre, wiem, ale kiwi jest niedobre.
Może ty nie lubisz kiwi?
Ale ty będziesz musiała zapamiętać nazwę, bo ja wtedy sobie obczaję, co to jest. Będziesz musiała zapamiętać sobie.
O kurde. Kurde, sądzę, że... A mogę sobie zjeść?
Ciele.
Mogę? Bo to chyba jest kawa. Latte. Ja lubię kawę taką. Mogę?
Zjedz.
Zjadam kawę. Nie, kola!
Dobra, zamknij oczka. <laughs> Zamknij.
Oby nie było kiwi, bo kiwi nie za bardzo smakuje. Zapamiętałeś, co to jest na kartoniku?
Mm, chyba tak.
Bo ja chcę wiedzieć. To sobie zaznacz palcem, co to było.
Dobrze.
Może by nie było, bo ty jeszcze tak...
<laughs>
Mm.
Kawa?
Mhm.
<laughs> Chciałam tak właśnie dla Igi, bo Iga lubi kawę, ale ty piłaś kawę. Te wakacje. Słodko.
No, fasolki. Teraz ja losuję oliwca.
Zapamiętaj smak, bo ja chcę wiedzieć.
No spokojnie.
No, motylki. Kurde. To będzie coś dobrego.
Skąd wiesz?
To pomarańczowe. Daj, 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 daj.
Czekaj!
Ja chcę zjeść.
Uspokój się. Ej, bo mi się kamera!
Mm. O kurde. Ale się ci kiwa. Tak.
Ale przytrzym ją.
Tak, trzymam. Oh yeah, na naszym statku.
<laughs> Nie.
Co? Ty sobie zeżarłaś to?
Nie, no masz. Chyba będzie dobrze.
Dobra, niam.
Tak?
Ja już pogryzam. Mmm.
Co? Dobre?
Mm. Niam Iga.
To jest ym, chyba brzoskwinka?
Mm. Wąchaj.
Mmm, brzoskwinka.
Mmm. Pyszne.
O ty gnojku, kiwi zjedz. Zobaczysz, jakie jest kiepskie troszkę.
<laughs>